Nie ma takiej opcji, żebym wiedział, że za 2 dni ta osoba startuje. Chyba że mi to wyskoczy nagle. Ja wiem o tym, mam zaplanowane, że te osoby startują w tym i w tym okresie. Także takie wiadomości dla mnie, które gdzieś tam następują 2 dni przed startem, ta osoba sobie to wymyśliła, zazwyczaj traktuję treningowo, bo nie ma możliwości, żeby dążyć do jakiegoś sukcesu, czyli rekordu życiowego, informując o tym trenera 2 dni wcześniej. Ewelina to taka maszyna do biegania, bardzo, bardzo solidna zawodniczka. Podjęliśmy współpracę w listopadzie, teraz mamy 2022. No dobry rok temu rozpoczęliśmy tą współpracę. Akurat tutaj na jej przykładzie powiem, że jest bardzo duży progres z jej strony. Można ufać tym zegarkom, one starają się tam gdzieś w poprawnym, jakby w poprawnej liczbie to wyliczyć. No dla biegacza gdzieś tam długodystansowego jest to bardzo ważna informacja i taki klucz treningu. Nasze zapotrzebowanie na tlen jest coraz większe, ale nasz organizm jakby nie jest w stanie temu sprostać i przechodzimy tak zwaną strefę gdzieś tam beztlenową. Czyli powiem Ci, że wtedy kwas mlekowy osiągał, tak jak mówiłem, te 4 milimole, to wyobraź sobie, miałem tam 14, 13, 12 milimoli, to ten organizm był jakby mocno obciążony takimi treningami. Podwyższamy tą temperaturę naszego ciała, rozciągamy te mięśnie, czyli te jakby nasze włókna będą bardziej rozciągnięte, przygotowane do danego wysiłku, będą bardziej wyposażone w tlen, w metabolity. Jak najbardziej można się rozciągać, ale też nie od razu, bo te mięśnie są bardzo mocno ponapinane i możemy doprowadzić do jakichś mikrourazów w tych włóknach mięśniowych. I sądzę, że początkowo najważniejszym elementem gdzieś tam po starcie jednak będzie mimo wszystko to schłodzenie tego organizmu. Widocznie może jest takim typem zawodnika, który może tego treningu aż tak dużo nie potrzebuje. No co prawda to też był krótki dystans, ale myślę, ona mi powiedziała po biegu: Rafał, wiesz co, ja bym pobiegła, myślę, że 37 na 10 km teraz.
Treningi są otwarte.
Tak, treningi są otwarte, każdy może na nie przyjść i staramy się jakby podczas tych treningów nikogo nie wypraszać, nikomu nie zamykać drzwi. Oczywiście tutaj Klub For Run, Piła i ja jako moja akademia współpracujemy ściśle. Rewelacja, rewelacja, tak mówiąc krótko, i zapraszamy wszystkich na te treningi także.